Nie, to nie to. Nie, to też nie to. A, jesteś. <laughs> Siemanko moi drodzy, z tej strony EgzooVet. Dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć o pewnej dziwnej rzeczy, co tam się odpitala w Ameryce. Brzmi jak z horroru. Polowanie na pytony, ładowanie do nich ze strzelb, polowanie z psem, możliwość polowania na nie z dronem i 10 dni zabawy dla amerykańskiego rednecka, żeby mógł sobie pójść do lasu, na bagna, wziąć sobie nóż, jakąkolwiek inną broń i ładować w te biedne, bezbronne węże, które nie mają szansy się obronić. Tak na to patrzyłem, jak pierwszy raz dotarła do mnie informacja, że w Stanach Zjednoczonych, dokładnie na Florydzie, odbywa się właśnie Florida Python Challenge. I właśnie to nam może się kojarzyć z takimi challenge'ami w stylu jedzenie kupy, <clears throat> ale nie. O co tutaj generalnie chodzi? Właśnie może o to, co wam powiedziałem, tylko bardzo mocno przerysowanym, przekolorowanym skrócie. Jest to okres 10 dni, gdzie na Florydzie można polować na pytony. Konkretnie na pytony birmańskie. Dlaczego tak? Czemu nie? Czy pytony birmańskie są niebezpieczne? Czy są niebezpieczne dla ludzi? No właśnie, moi drodzy, otóż nie. Pytony te są niebezpieczne dla ekosystemu. Do sytuacji, w której tam doszło, doszło po prostu z pewnej odpowiedzialności osób, które miały te zwierzęta w domu i zaczęły je wypuszczać do naturalnego środowiska. Także podaje się, że być może z niektórych po prostu przyczyn naturalnych, jak huragany, one po prostu ze zniszczonych domostw dostały się do środowiska. Niemniej jednak okazało się, że bardzo świetnie adaptują się w tamtym środowisku Florydy i pojawia się pewien problem. Nie są to węże małe, bo dorastają od 3 do 6, nawet do 6 metrów. I co jest z tym związane? Taki wąż musi jeść, więc największe straty zanotowano w populacjach szopa pracza, oposa, rysia rudego. Populacja szopa spadła tam o 99%, oposa o 98%. Mówię po prostu o konkretnych danych, o niektórych rejonach Florydy, a tego rysia nawet o 87%. To jest po prostu potężna katastrofa ekologiczna. Króliki, lisy już najprawdopodobniej całkowicie wyginęły. Dodać trzeba, że taki 3-6-metrowy wąż Nie musi się pożywiać tylko zwierzyną drobną, ale no zdarzają się, to nie są to jakieś kuriozalne sytuacje, że te węże atakują także jelenie i aligatory. Dodatkowo świetnie mnożą się w tamtym środowisku, a samica jest w stanie złożyć od 50 do 100 jaj na rok. Jest, kto widział pytona birmańskiego, kto nie, no to pokazuję też tutaj. Zdaje sobie sprawę, że jego normalne, klasyczne ubarwienie stanowi po prostu rewelacyjny kamuflaż, szczególnie jeżeli mówimy o Everglades, Florida, które jest po prostu terenem, no jakby wręcz stworzonym dla tego węża, ale niestety został tam zaimplementowany na siłę. Brak naturalnych wrogów, no to jest 3-6-metrowy wąż, więc lokalna fauna nie jest w ogóle przystosowana, nie była w ogóle przystosowana do pojawienia się takiego drugiego drapieżnika. Aligatory mają trochę inne miejsce bytowania niż te węże, więc nie ma tam zasadniczo naturalnych wrogów. Bakterii, pasożytów, wirusów, które mogłyby tym zwierzętom w jakikolwiek sposób zaszkodzić i w jakikolwiek sposób ograniczyć ich populację. Oni tam mają generalnie potężny problem z gatunkami inwazyjnymi, ponieważ notowane tam jest 139 gatunków i z racji tego, że jest tam po prostu ciepło i wszystkie takie gatunki terrarystyczne generalnie mogą tam sobie żyć cały rok bez jakiegokolwiek uszczerbku na zdrowiu. Pamiętajmy też, że możemy sobie pomyśleć, tak, no dobra, o Jezu, jeden tam węże, parę węży, nie, nasz nadwiślański pyton nikomu krzywdy nie zrobił, skrył się w cień. No ale u nas była po prostu przehajpowana panika spowodowana ucieczką, nie wiadomo czy ucieczką, czy po prostu jakiś śmieszek nie zostawił wylinki jednego węża, a my mówimy tam o zjawisku, o skali szacuje się, że tych pytonów jest tam od 30 do 300 tysięcy. Więc to już jest po prostu potężna liczba. Jeszcze cały czas musimy mieć na uwadze to, jak ten wąż się mnoży, a przypominam, 50-100 jaj rocznie samica. Możemy mieć do czynienia naprawdę, już mamy do czynienia z potężną klęską, a teraz po prostu jest taki okres minimalizowania szkód i ewentualnie no, jakichś prób odnowy tego całego ekosystemu. No okej, no dobra. Ale czy każdy może wybrać się na taki event i redukować liczbę tych pytonów w naturalnym środowisku? Tak, to jest dziwne, ale tak. Zasadniczo mimo tego 90% osób, które biorą w tym udział, To są osoby wyszkolone, które się tym zajmują zawodowo, jeżeli chodzi o usuwanie gatunków inwazyjnych z naturalnego środowiska. Ale problem jest na tyle poważny i na tyle rozległy, że każdy może wziąć w tym udział. Trzeba się tam zgłosić, wypełnić przejść takie krótkie szkolenie internetowe, wypełnić test internetowo. Sam do tego podszedłem, sprawdziłem uzyskanie takiego pozwolenia, żeby wziąć w tym udział. Nie jest za bardzo trudny ten test, jeżeli ktoś chociaż minimalnie jest w stanie uważać na to, co czyta, jest w stanie go zaliczyć w moment, no i jakby ruszać świat. Są pewne oczywiście ograniczenia, nie wolno tykać gatunków rodzimych, wiadomo, to jest event, który ma za zadanie chronić naturalne środowisko na Florydzie. W tym szkoleniu są zawarte i pokazane metody humanitarnego zabijania. No ale oczywiście mówimy tutaj o Ameryce, więc musi być ten element rozrywkowy. No i oczywiście tutaj jest bardzo dużo kategorii, za które wręcz można zgarnąć nagrody pieniężne i to dość niemałe. Za największego węża, za największą ilość węży i kwoty także małe nie są. Tak jak powiedziałem, tych gatunków tam jest 139 inwazyjnych i tutaj w grę wchodzi teju argentyński, waran nilowy. Jeżeli chodzi o ryby, to ognica pstra. Nawet legwan zielony, który widzicie nie jest zwierzęciem drapieżnym, jest zwierzęciem roślinożernym, ale tam jest taki specyficzny gatunek sów, które sobie mieszkają przy ziemi, on je tam po prostu wygania z gniazd i także redukuje ich populację. Taka przyjazna gadzia krówka tak naprawdę jest w stanie szerzyć spustoszenie w środowisku naturalnym. Oni jeszcze mieli taki dość fajny sposób, żeby jakby spróbować ograniczyć tą populację zwierząt egzotycznych. Żałuję, że populację zwierząt inwazyjnych lub potencjalnie inwazyjnych. To był Exotic Amnesty Program. To znaczy to są takie dni, takie ewentualnie eventy, gdzie zwierzęta, które są pojęte jako zwierzęta, gady, które są uznane jako zwierzęta inwazyjne, można oddać bez, jeżeli już nie mamy jak się tym zwierzakiem zajmować, jeżeli nie mamy, nie wiem, miejsca, czasu, cokolwiek, zamiast wyrzucać je do naturalnego środowiska, to ten Exotic Amnesty Program, tam u tych wolontariuszy tego programu się to zostawia, oni tam znajdują nowe domy dla tych zwierząt. Co takie coś oznacza dla nas? To wiadomo, nie? W Ameryce to biją, a u nas nie. Czy my nie stoimy czasem przed widmem takiej klęski ekologicznej w aspekcie po prostu gadzim? No, Ciężko powiedzieć, ponieważ coraz więcej dochodzi do nas głosów, że jednak tak. I tutaj też nie chodzi, ja skupię się głównie tutaj o kwestię gadzie, ponieważ w innych tematach nie jestem tak biegły. Parę osób w internecie, którzy się tym zajmują i są wam w stanie lepiej przybliżyć temat, ale u nas jest chociażby problem tych popularnych żółwi czerwonolicych. Żółwie czerwonolice, które każdy tam sobie gdzieś zakupił w wielkości 5 złotówki, no one rosną, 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 robią się coraz bardziej żarte, potrzebują coraz więcej miejsca i oczywiście lądują wyrzucone gdzieś do lasów, do jezior, do strumyków, gdzie jak się okazało żółwie wodnoloądowe świetnie dają sobie radę w naszym środowisku, dokładnie z tych samych przesłanek, dla których pyton daje sobie radę na Florydzie. Nie mają tu naturalnych wrogów, nie mają chorób wirusowych, chorób bakteryjnych, chorób pasożytniczych, więc po prostu adaptują się do tego środowiska, są w stanie przezimować w naszych warunkach, więc jest dla nich tutaj generalnie bardzo dobrze. Co do kwestii związanych z rozrodem w naturalnym środowisku, w naszym środowisku, jest to jeszcze kwestia otwarta i badana. Niemniej jednak taki żółw to jest wieloletni destruktor środowiska, w którym się znajduje i jest w stanie bardzo szybko ogołocać całe zbiorniki wodne z racji swojej chociażby żarłoczności i drapieżnego charakteru. Ale czy musimy szukać tak daleko? Pamiętajmy, że ten przykład pokazuje, jak w sumie drastycznymi metodami musimy się ratować w danej sytuacji. Nie ma już czasu na rozmowy, nie ma już czasu na jakieś takie pomysły mniej radykalne, ponieważ populacje niektórych zwierząt już zostały ograniczone do 1% na danym terenie. Żeby nie pogłębiać tego stanu, żeby nie okazało się, że jedynymi zwierzętami to będą węże na tym terenie, niestety trzeba było zorganizować coś takiego, co nas bardzo mocno bodzie w serce. Mnie bardzo mocno bodzie, bo jestem gadziarz, jestem węziarz. <laughs> Lubię węże, bardzo lubię węże. I jakby z punktu widzenia opiekuna, no mnie to boli, tak? Ale niestety ludzie doprowadzili do takiego stanu, że już nic nie da się zrobić. My jeszcze mamy ten wybór, tak? Jakbym nie był sobą, gdybym nie wspomniał chociażby, dobra, ci gadziarze to są po prostu psychopaci i wariaci, to nas, normalnych ludzi, nie dotyczy. A co robią normalni ludzie, jeżeli chodzi o wypuszczanie kotka na dwór? Kot jest Z kotem jest dosłownie praktycznie ten sam problem. Zubożanie naszej rodzinej fauny, wybijanie ptaków, wybijanie gryzoni. Fakt, kot ma swoje tutaj wirusy i bakterie, ale ma też w dużej mierze, bo dużo wypuszczanych kotów to są koty, które mają swoich opiekunów, więc dodatkowo nawet jeżeli ten kot zachoruje, on jest leczony. Jakby wraca do normalnego środowiska i je pustoszy, tak? Więc jakby zadajcie sobie pytanie, czy jeśli tak, to kiedy dojdzie do tego, że no my nie mamy za bardzo pozwoleń do broni, że pewna garść Polaków złapie młotki w ręce na żółwie, a pewna grupa, <clears throat> która ma dostęp do broni, złapie za nią, żeby polować na koty. Więc fajnie jest nie doprowadzać do takiego stanu. Pomyśleć trochę. Mamy przykłady, tak? To nie jest jeden, jedyny przykład. Mamy przykłady, do czego to prowadzi. Mamy czas, żeby się ogarnąć. Pamiętajcie, że Python Challenge to nie jest inicjatywa zorganizowana przez jakichś psychopatów, wariatów albo ludzi nienawidzących węży. To jest event zorganizowany przez osoby, które na co dzień walczą, by pomóc przyrodzie, by ją ratować. I oni już nie widzą inne, już tutaj się skończyły się już możliwości. Trzeba było wejść z radykalnymi krokami. Gatunki inwazyjne to jest wojna, którą sami wywołaliśmy i przeciw której się sami buntujemy. Dużo rozwagi, dużo ciepełka ode mnie. Trzymajcie się, cześć!